Leopold Staff, Deszcz jesienny. O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny, dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz szklany, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny, o szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Wieczornych snów mary powiewne, dziewicze, na próżno czekały na słońca oblicze. W dal poszły przez chmurną pustynię piaszczystą, w dal ciemną, bezkresną, w dal szarą i mglistą. Odziane w łachmany szat czarnej żałoby szukają ustronia na ciche swe groby, a smutek cień kładzie na licu ich miodem. Powolnym i długim wśród dżdżu korowodem w dal idą na smutek i życie tułacze, a z oczu im lecą łzy. Rozpacz tak płacze. To w szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny. Dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz szklany, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny, o szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Ktoś dziś mnie opuścił w ten chmurny dzień słotny. Kto? Nie wiem. Ktoś odszedł i jestem samotny. Ktoś umarł. Kto? Próżno w pamięci swej grzebie. Ktoś drogi, wszak byłem na jakimś pogrzebie. Tak, szczęście przyjść chciał, lecz mroków się zlękło. Ktoś chciał mnie ukochać, lecz serce mu pękło, gdy poznał, że we mnie skrę roztlić chce próżno. Zmarł nędzarz, nim ludzie go wsparli jałmużną. Gdzieś pożar spopielił zagrodę wieśniaczą, spaliły się dzieci, jak ludzie w krąg płaczą. To w szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny. Dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz szklany, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny. O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Przez ogród mój szatan szedł, smutny śmiertelnie, i zmienił go w straszną, okropną pustelnię. Z ponurym, na piersi zwieszonym szedł czołem i kwiaty kwitnące przysypał popiołem. Trawniki zarzucił bryłami kamienia i posiał szał trwogi i śmierć przerażenia. Aż, strwożon swym dziełem, brzemieniem ołowiu położył się na tym kamiennym pustkowiu, by w piersi łkające przytłumić rozpacze i smutków potwornych płomienne łzy płacze. To w szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny. Dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz szklany, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny. O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny.
Nie jestem specjalistą, ale chętnie się wypowiem troszeczkę o tym wierszu. Jakaś prosta analiza, interpretacja. Ale najpierw geneza utworu. Utwór napisany przez Leopolda Staffa wyszedł w tomie, który nazywał się, zbiorze, który nazywał się Dzień Duszy. Został wydany w 1903 roku. Jest to drugi, jeżeli mnie pamięć nie myli, tom poezji Leopolda Staffa. Leopold Staff jest poetą młodopolskim, żebyśmy to od razu wiedzieli, czyli tutaj dekadentyzm, smutek. A tutaj inny wiersz polecam z mojego kanału, Koniec wieku XIX na przykład, bardzo ładnie też obrazuje dekadentyzm dokładnie. No i wiedząc to, możemy przejść do analizy utworu. Jeżeli chodzi o analizę, najpierw powiedzmy sobie o liryce. Tutaj podmiot liryczny mówi w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli jest to ewidentnie liryka bezpośrednia. To możemy zauważyć w trzeciej zwrotce. Prawda? Pojawia się nie wiem, pojawia się mnie opuścił, mnie ukochać, mnie skrę roztlić, wszystko mnie, ja. To liryka bezpośrednia, ale też pozostała część utworu jest bardzo opisowa, jest raczej przedstawia sytuację, krajobraz, no bardziej pogodę powiedziałbym, szyby, okna, deszcz, więc to będzie również liryka opisowa. Przedstawianie nastroju wiersza przy pomocy opisu krajobrazu czy opisu otoczenia. Wiersz składa się z 7 strof, z czego 4, pierwsza, trzecia, piąta i ostatnia są refrenem. Refren ma po 6 wierszy, a zwrotki mają po 10 wierszy. I wiersz pisany jest dwunastogłoskowcem. Naturalnie, jeżeli chodzi o środki stylistyczne, mamy tutaj epitety, w pewnym sensie uosobienie, bo jednak deszcz dzwoni. Bardzo fajnie widać tutaj instrumentację głoskową, czyli to całe syczenie, taką zabawę językiem, to, że faktycznie sam wiersz przez to, jak jest napisany, brzmi tak, jakby deszcz padał, prawda? W sensie jest dużo takich szy, czy, dzi, si, no samo deszcz dzwoni jesienny, deszcz jesienny, sam tytuł nawet jest taki syczący bardzo, mi się kojarzy z liśćmi, które trzepoczą, prawda? Mamy tutaj onomatopeję, synestezję, czyli też charakterystyczne dla Młodej Polski mieszanie zmysłów, czyli to jest słyszenie kolorów, to jest widzenie dźwięków. Tutaj mamy no, światła szarego blask, sączy się senny chociażby. Można powiedzieć, że mamy tutaj anaforę, ale to tylko przez chwilę, bo słowa kto i ktoś powtarzają się po prostu w drugiej zwrotce, znaczy w sensie czwartej zwrotce, licząc refreny też. I do personifikacji jeszcze można dodać tutaj sny odziane w łachmany szat czarnej żałoby. No to ewidentnie personifikacja, że sny są odziane w cokolwiek. W kwestii interpretacji widać tutaj wyraźnie smutek przede wszystkim, czym charakteryzowała się Młoda Polska. Dekadentyzm, prawda? Cały wiersz przedstawia stany emocjonalne, przedstawia rozpacz, która nawiedza podmiot liryczny, przedstawia jego zmagania z tym, że ktoś umarł. Podoba mi się w ostatniej zwrotce motyw diabła, szatana, złego, który idzie przez ogród, niszczy go i niszczy go tak bardzo, że nie dość, że no płacze natura, którą zniszczył, płacze człowiek, którego naturę zniszczył, to jeszcze w dodatku sam diabeł, kiedy zobaczył to, co zrobił, to położył się po prostu na trawie i rozpłakał. Również fajne jest to, jak ładnie łączą się te zwrotki z refrenem, to znaczy zawsze jest tak, że zwrotka kończy się tym, że ktoś płacze, czy płaczą ludzie po tym, jak spłonęły dzieci, czy płacze rozpacz, czy płacze diabeł, to zawsze właśnie ktoś zaczyna płakać, po czym mamy, no chociażby właśnie z tym diabłem.
I smutków potwornych płomienne łzy płacze, to w szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. A tutaj, nie wiem, czy wam też tak mówiono, ale często mówiono, że deszcz to są łzy aniołów, kiedy byłem mały, więc kiedy anioły płaczą, bo ludzie coś robią źle na ziemi, no to mamy deszcz wtedy. Tak, wiersz bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o rytmikę, jeżeli komuś również się spodobała sama rytmika wiersza, samo to, że on jest taki ładnie rymowany i miło się go po prostu czyta. Bardzo polecam również wiersz Bolesława Leśmiana z tomiku Poematy zazdrosne pod tytułem Ogród Zaklęty. Bardzo dobry wiersz, również tak rymowany, fajny. W ogóle całe poematy zazdrosne w większości są takie przyjemne do czytania, bym powiedział, jeżeli ktoś lubi czytać poezję. A na razie mam nadzieję, że jesteście trochę bardziej osłuchani po posłuchaniu tego filmiku i życzę przemiłego dnia. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, nie zostawiajcie łapki w dół. Dzięki i trzymajcie się.